Kozaki, półbuty, czółenka, trzewiki czy nawet zwykłe sandały. Zanim przyozdobimy nasze stopy eleganckimi i wygodnymi butami, najpierw ciężką pracę musi wykonać obuwnik. Przycinanie skóry, profilowanie cholewki, formowanie kształtu buta, wreszcie dobieranie odpowiednich materiałów, ćwiekowanie, klejenie i wykańczanie obuwia. Zawód obuwnika to wymagająca, ale też ciekawa i kreatywna praca. Bartłomiej Cubrzyński kilka lat temu rozpoczął swoją przygodę z obuwnictwem i szybko polubił tę pracę.
Zacząłem tak spontanicznie pracę, później mnie tak zaczęło wciągać to, no bo zaczynałem pracę praktycznie nie umiejąc nic przyrobić butów i później się stopniowo wszystkiego uczyłem. Wciągał mnie ten zawód, interesowało mnie to.
Marcin Sikora, krojczy, zajmuje się przycinaniem skór. Jako obuwnik pracuje już kilkanaście lat.
Nie jest to aż tak ciężka praca, ale no wiadomo, po całym dniu pracy męczą się oczy, bolą nogi. No ale jakoś tak, ja przynajmniej to lubię robić.
Robert Sikora, współwłaściciel firmy Nessi, przeszedł przez wszystkie szczeble obuwniczej kariery.
Do swojego zakładu zatrudniamy osoby, które niekoniecznie muszą mieć wykształcenie w tym kierunku zawodowe, czy też jakiekolwiek przygotowanie. Zatrudniamy osoby, które chcą chętnie się przyuczyć, które szybko się uczą.
Zakres zadań obuwnika to wszelkie prace związane z produkcją obuwia i wykańczanie obuwia oraz wykonywanie usług naprawczych. To od obuwnika zależy, czy buty, które wychodzą z fabryki, są dobrze wykonane.
Najpierw jest cholewka, przychodzi od kamasznika, później idzie do zakładek, są wkładane zakładki, jest formowana na maszynie, na formowarce. Następnie idzie właśnie do mnie, co ja robię na ćwiekarkę, ja ćwiekuję czuby. Później idzie do maszyny, która robi boki i pięty. No w tej chwili jest właśnie praca maszynowa. Kiedyś było ciężej, no bo to wszystko było trzeba ręcznie wykonać.
Obuwnik to zawód, który wymaga przede wszystkim dokładności, sumienności oraz wyobraźni.
Osoba, która chciałaby pracować na tym stanowisku, no musi się liczyć z tym, że to nie jest może jakaś tam łatwa praca. Trzeba to wystać.
Trzeba być bardzo cierpliwym, bo te skóry są naprawdę różne.
Trzeba współpracować, no na przykład jak ten, co drasa buta, musi współpracować z tym, co spody klei, no bo może przedrasać buta i muszą się komunikować, że za dużo wydrapał albo za mało wydrapał. No taka jest zespołowa musi być praca.
Miejsca pracy obuwnika są zróżnicowane, zmieniają się w zależności od specjalizacji, choć najczęściej ten zawód wykonuje się w warsztacie czy w fabryce. Kiedyś niemal wszystkie prace wykonywało się ręcznie. Dziś głównymi narzędziami pracy obuwnika są specjalne maszyny.
Dużo pomaga nam komputer, jednakże produkcja obuwia nie jest czymś takim, gdzie można zastąpić człowieka automatem. Automaty ułatwiają pracę, jednakże człowiek tu odgrywa bardzo, bardzo ważną rolę.
Aby sprawnie obsługiwać te urządzenia, każdy pracownik musi na początku się z nimi zapoznać i przejść odpowiednie przeszkolenie.
Nie da się obsłużyć maszyn, jedna osoba wszystkich maszyn. Są bardziej skomplikowane, są mniej skomplikowane. Myślę, że te najbardziej skomplikowane to po 2-3 miesiącach osoba, która chce, będzie obsługiwać te maszyny.
Czasem jednak obuwnik musi też sięgnąć po tradycyjne narzędzia. Praca obuwnika wiąże się również z pewnymi niedogodnościami i utrudnieniami. Specyfika zawodu wymaga dobrej kondycji fizycznej, koncentracji, skupienia i ostrożności. Dla niektórych problemem może być praca w pomieszczeniu, w którym używa się klejów, farb i innych substancji chemicznych.
Na pewno nie może być człowiek uczulony, nie wiem, na różnego rodzaju związki chemiczne, gdyż tu jest i klej rozpuszczalnikowy, jest skóra sama w sobie też zawiera dużo chemii.
W pracy tej przydatne są zdolności manualne, potrzebne są mocne nogi i zdrowy kręgosłup. Przydaje się też siła fizyczna.
Niekiedy trzeba dużo siły użyć, no bo różne cholewki są, nie pasują, trzeba ją siły użyć, żeby na kopyto naciągnąć, ale niektóre są takie, że właśnie się dobrze robi, że wszystko maszyna praktycznie zrobi. Tylko trzeba ją obsługiwać, tą maszynę.
Umiejętności i wyobraźnia to podstawa.
U nas w firmie można nauczyć się wszystkiego, począwszy od rozkroju skóry, montażu obuwia.
Trzeba mieć chęci po prostu do nauki i musi interesować to. Trzeba mieć podejście, żeby chcieć się uczyć, pytać się starszego pracownika, jak co zrobić, żeby tam spróbować. Ja przychodziłem tutaj, nic nie umiałem i teraz praktycznie cały proces produkcji jestem w stanie wykonać. Wszystkiego się nauczyłem od podstaw.